Rozpoczęcie roku szkolnego to nie lada przeżycie dla wszystkich uczniów oraz duży test finansów dla rodziców. Podręczniki obowiązują już od zerówki i od tej pory rodzice ponoszą naprawdę wysokie koszty. Odwiedziliśmy wejherowskie księgarnie, by sprawdzić, ile w tym roku zapłacimy za podręczniki.
Zerówka kształtuje się w cenach od osiemdziesięciu do stu dziesięciu, stu dwudziestu złotych. Plus, plus religia, szko-, pierwsza klasa szkoły podstawowej w granicach dwustu sześćdziesięciu, dwustu osiemdziesięciu, no i y, klasa druga i trzecia tam ko-, koło trzystu złotych.
Sytuacja w gimnazjach i szkołach średnich wygląda dość podobnie. Tam koszty oscylują w granicach od trzystu do czterystu złotych. Trzeba pamiętać, że oprócz książek bardzo istotne są też przybory. W związku z tym większość osób decyduje się na kupno używanych książek. Niestety nie wszyscy mogą sobie na to pozwolić, a to za sprawą zmiany podstawy programowej w szkołach, którą rozpoczęto dwa lata temu.
Trzecia gimnazjum w tej chwili się zmienia i wszystkie mm, właściwie klasy trzeciej gimnazjum muszą kupić nowe podręczniki. Z tego co słyszę, to, to większość y, w tych rodzinach, które mają niskie dochody, dos-, dzieci dostają zwrot za te podręczniki. No i zmienia, zmieniła się klasa trzecia, podstawowa. W przyszłym roku zmienią się klasy czwarte i pierwsze liceum. Także co, te, ta zmiana co roku następuje w kolejnych tych latach.
Dodatkowo niektóre książki podrożały o pięć procent w związku z podwyżką V A T u. Przed wieloma rodzinami naprawdę trudny orzech do zgryzienia, bo przecież dziecko musi mieć książki, a i za coś trzeba żyć.